Siemanko, sorki, że nie nagrywałem żadnych filmów i chyba jeszcze przez ten tydzień nie będę nagrywał, ale w tym tygodniu albo następnym będę miał laptopa. Tak myślę. Właśnie jeszcze w GTA kupiłem nowy motor, Elektro. Milion wydane. Już nie mam hajsów. Kolega mnie wkurzał. To nie kolega raczej. Więc wiesz. Nie wiem, teraz się w ogóle nie odzywam. Dobra. To chyba na tyle, nie wiem, dobra. Jeszcze mam powiedzieć, czy kontynuować Goat Simulatora, czy kręcić, czy zostawić go i nie wracać do tematu. Mogę go kupić. Mogę jeszcze inną grę kupić. World of Tanksa mogę jeszcze nagrać. Airmecha i Terrarię. No, to chyba tyle. Więc narka i do następnego filmu.